W zadaniu dziesiątym do rozwiązania mamy taką nierówność, jaką widzimy. Przy czym popatrzmy, że tutaj mamy dwa ułamki zwykłe i jeden ułamek dziesiętny. Najprościej będzie nam ten ułamek dziesiętny zapisać w postaci ułamka zwykłego. I od tego zaczniemy. Czyli będziemy mieli x nad 2 odjąć 2x nad 3, dodać 2 całe i 1 druga, no bo 5 dziesiątych to jest to samo co 1 druga, całość jest większa lub równa 0. W kolejnym kroku tę liczbę zapiszę w postaci ułamka niewłaściwego, resztę przepisuję bez zmian. Czyli mamy tutaj x dzielone na 2, odjąć 2x, odjąć 3, dodać 5 drugich i to musi być większe bądź równe 0. No i oczywiście dalej mogę kontynuować rozwiązywanie tego zadania w oparciu o ułamki zwykłe, albo mogę przemnożyć całą nierówność przez najmniejszą wspólną wielokrotność mianowników po to, żeby pozbyć się ułamków. I tą najmniejszą wspólną wielokrotnością mianowników jest liczba 6. No to ja zabieram się teraz za przemnożenie, czyli mamy 6 razy x nad 2, odjąć 2x nad 3 razy 6 i dodać 5 drugich razy 6. Całość jest mniejsza bądź równa 0. I teraz mogę dokonać skrócenia. Mogę skrócić tę szóstkę z tą dwójką, dzieląc jedno i drugie na 2, czyli tu w mianowniku mam jedynkę, a tu mam trójkę, w związku z powyższym uzyskuję 3x. Teraz mogę skrócić tę szóstkę z tą trójką, dzieląc jedno i drugie na 3, czyli tu będę miała jedynkę, natomiast tu będę miała dwójkę. W związku z powyższym ostatecznie tutaj uzyskuję minus 2x razy 2, co daje mi minus 4x. No i teraz tę dwójkę z tą szóstką skracam, dzieląc jedno i drugie na 2, czyli w mianowniku będę miała jedynkę, a tu będę miała trójkę. W związku z powyższym tutaj uzyskuję 15 i całość jest większa bądź równa 0. W kolejnym kroku jednocześnie mogę tutaj dokonać redukcji wyrazów podobnych, czyli będę miała minus x i jednocześnie mogę też przenieść tę piętnastkę na prawą stronę nierówności, pamiętając o zmianie znaku. No i teraz oczywiście musimy albo podzielić, albo pomnożyć całą nierówność przez minus 1, żeby pozbyć się tego minusa. No i oczywiście musimy pamiętać o tym, że jeżeli nierówność dzielimy lub mnożymy przez wartość mniejszą od zera, no to musimy znak mniejszości większości obrócić na przeciwny, czyli tutaj uzyskujemy x, które jest mniejsze niż liczba 15. Dlatego, że minus 15 dzielone na minus 1 daje nam plus 15. No i teraz narysujemy sobie wykres. Zapiszmy tutaj, że mamy 15. Ponieważ x jest mniejszy lub równy, to liczbą 15 muszę zapisać tutaj, no tutaj mi się usunęło, to liczbą 15 na osi muszę zaznaczyć zamalowanym kółkiem. Nie wiem tutaj co się dzieje, że to mi znika.
Ok, teraz wychodzi na to, że będzie dobrze. Ponieważ x jest mniejszy lub równy od 15, no to muszę tutaj też dodatkowo jeszcze zaznaczyć liczby mniejsze od 15. W związku z powyższym już na tym etapie możemy zapisać odpowiedź, którą jest to, że rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału od minus nieskończoności do 15. Jest to przedział prawostronnie zamknięty.